3, 2, 1, go!
Siemaneczko, z tej strony Mathel, a to kolejny odcinek dzienniczka turniejowego. Na samym początku tutaj pojawią wam się niektóre screeny, bo nie mówię, że wszystkie, ale kilka z nich po prostu umieściłem, żeby tutaj przykryć to, co teraz do was powiem. A mianowicie, pierwsza kolejka już za nami. Minęła godzina 20, dokładnie jest godzina 20:30. Ja biorę się za sklejanie tego materiału, żebyście to mogli wy jak najszybciej to zobaczyć. I od razu po tych krótkich screenach możecie zobaczyć, jak przedstawia się tabelka. I tutaj małe zaskoczenie, ponieważ jedna grupa <laughs> praktycznie w ogóle nie wystąpiła w turnieju, czyli mają po 0 punktów. Następnie użytkownicy, którzy oczywiście wygrali, przyznałem te 3 punkty oraz wydarzyła się taka jedna dość ciekawa historia, iż w jednym meczu po prostu panowie zremisowali i zaliczyłem to jako jeden punkt. Oczywiście nie ma się o co gniewać, bo na Facebooku napisałem, że kilka jest sposobów na rozstrzygnięcie remisu i właśnie tam pojawił się taki sposób, że po prostu mogę wpisać tym po jednym punkcie. Kolejna ważna sprawa to jest to, iż udostępniłem na Facebooku również link do pewnej grupy, oczywiście też na Facebooku, i tam od jutra, dnia jutrzejszego, czyli od 13 czerwca, tak, od piątku, będziecie wrzucać swoje screeny po meczach oczywiście i tam po prostu ja będę je oglądał, bo to jest bez sensu wrzucanie tych screenów na moje konto, na fanpage'a, na Mathela i od tej pory tam będziecie po prostu udostępniać i żeby to wszystko lepiej, sprawniej szło, bo po prostu dzisiaj chyba 2 godziny poświęciłem na to, żeby to wszystko ogarnąć, odpisywać i tak dalej, już nie. A to za dużo czasu zajmuje takie odpisywanie, więc jeśli masz jakieś pytania czy coś, to oczywiście oglądnijcie sobie, jest tam kilka filmów dotyczących tego turnieju, dokładnie chyba trzy filmy i możecie je wszystkie sobie oglądać jeszcze raz, wysłuchać na spokojnie. Ja tymczasem co zrobię? Ja tymczasem pokażę wam, jak przedstawia się ta tabelka i to jest troszeczkę inaczej wygląda, ponieważ w pierwszej tabelce pokazałem wam numerki, macie 1, 2, 3, 4 w każdej grupie, od 1 do 4, tak? Następnie pojawi wam się tabelka, która po prostu No co, która po prostu? Po prostu macie numerki od 1 do 4, tak? Przechodzi wam później na drugą tabelkę. Tam macie również numerki od 1 do 4, tylko już tutaj bez nazw klubu oraz bez ników graczy. Po prostu tylko przypisem punkty. Więc sobie możecie zerknąć z jednej tabelki na drugą. Linki oczywiście do tabelek w opisie. I oczywiście po tym wszystkim, jak sobie sprawdzicie, pokażą wam się kolejne terminarze, kolejne rozgrywki, jakie rozegracie jutro do godziny 20. Pamiętajcie, bo później chcę sobie oglądać mecz i tak dalej. To z mojej strony tyle. Do zobaczenia, cześć i czołem. Powracam jeszcze do Was tutaj na momencik, żeby Wam zdradzić pewną tajemnicę. Kolejka na dzień 20, Boże, jaki 20? 13.06.2014 roku wygląda następująco. Musicie sobie sprawdzić w tabelce numerki od 1 do 4 i w każdej grupie jedynka gra z trójką oraz dwójka z czwórką. Zapraszacie, oczywiście już powinniście mieć dawno zaproszonych tych znajomych. I oczywiście się umówić i rozgrywacie. Później wysyłacie oczywiście na grupę, tak jak powiedziałem wcześniej, nie na Facebooka, bo tam jest za duży spam. Ja to ogarniam do godziny 20. Później już oczywiście nie przyjmuję zgłoszeń, więc trzymajcie się gorąco. Cześć i czołem.